Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Kwadransu Futbolu. Już jakiś czas temu Yaya Touré zdjął klątwę z Manchesteru City, więc stało się niemożliwe i City wygrało Ligę Mistrzów. Także o tym sukcesie dzisiaj, ale także o innych ważnych sprawach, takich jak to, że Stomil Olsztyn niestety nie awansował do pierwszej ligi i, i to także jest ważne, więc o tym też musimy powiedzieć. Zapraszam. Po dwunastu latach, jeżeli dobrze mówię, a chyba dobrze mówię, Guardiola wygrywa swoją kolejną Ligę Mistrzów, już trzecią tak naprawdę. Tyle samo ma Zidane, tylko jedną więcej ma Carlo Ancelotti. W końcu po tych, po tych latach, kiedy wytykano mu, że no, nigdzie poza Barceloną nie jest w stanie wygrać tej Ligi Mistrzów, ani w Bayernie, ani w Manchesterze City, udaje mu się ta sztuka i w końcu w tym, w tym Manchesterze City, który tak przecież mu wypchano tymi gwiazdami, miliardami, milionami, w końcu mu się generalnie udało wygrać jeden do zera yy, niedzielny finał z, z, z Interem. Generalnie sam finał yy, nie był to najbardziej pasjonujący mecz, jaki widziałem. Generalnie te finały w ostatnich latach, chyba cztery ostatnie finały Ligi Mistrzów kończyły się wynikiem jeden do zera, jak sobie, sobie spojrzeć wstecz i, i trochę ten finał to jest taki mecz zawsze tam, żeby był, to są piłkarskie szachy, to oczywiście mecz dla koneserów, ale generalnie zawsze mam wrażenie, że ten, ten zwycięzca Ligi Mistrzów to w ostatnich latach dostaje taką nagrodę trochę za tą drogę, którą przeszedł. Bo w tym sezonie City na swojej drodze, no świetnie się sprawowało, tak, przez całą Ligę Mistrzów, przecież w półfinale zniszczyli Real cztery do zera i w innych meczach przecież też, też sobie świetnie radzili. Ostatnio chociażby na przykład, nie wiem, Bayern z P S G też w tym covidowym roku, no to też pamiętam, jak niszczył na przykład Barcelonę osiem do dwóch i też, też finał był taki średni, ale dostał tą nagrodę trochę za, za drogę. Real rok temu, przecież nie wiem dlaczego pominąłem, pamiętamy, co było, się działo w meczach z P S G, z City, a mecz z tym Liverpoolem to też szczerze mówiąc był takie srogie ciężary, ale taki trochę puchar, puchar za drogę, tak jak mówię, dostali. No i tym, tym razem było to samo, no bo niszczyli przez, przez całą tą fazę, a że finał był jaki był, i tak nie pamiętamy. Ważne, że Rodri znalazł tą drogę do siatki w końcu w tej tam siedemdziesiątej minucie i mu się udało. Oczywiście nie tylko Rodri zostanie zapamiętany z tego finału, myślę, że przede wszystkim zostanie zapamiętany Lukaku, który no, pomógł nieco Manchesterowi City. Znaczy, wiadomo, że to trochę jest tak, że um, gdyby to nie był Lukaku, to myślę, że to mogło nie być, aż, nie mogłoby to nie być aż tak wspominane i aż tak memowane z tego, jak to, że to jest po prostu Lukaku, czy oczywiście popularny Lakaka,
Lakaka.
który najpierw zablokował strzał Di Marco, po prostu stał na linii, strza- na linii, no, na linii strzału i Di Marco w niego trafił, a później sam nie trafił z odległości trzech metrów. I o ile ta pierwsza sytuacja to jest właśnie jeszcze coś, co bym się aż tak nie czepiał, bo no taka sytuacja wyszła, że no on stał tam Di Marco, może Di Marco mógł coś zrobić lepszego, a nie, że dlaczego to jest wina Lukaku. To wcale nie jest taka oczywista sytuacja. Ale w tej drugiej, jak już masz taką piłkę, nie wiem, wcale nie jakąś szybką, okej, taką niezłą piłkę na głowę, trzy metry od bramki, jeszcze on nie musiał wyskakiwać, to była taka piłka na głowę, że on to zagrał na stojąco, że, więc trochę też w ogóle jeszcze lepiej, mi się wydaje, tak dla napastnika. I walisz prosto w bramkarza, No to faktycznie rozumiem, że fani mogą nie być pocieszeni <laughs> potencjalnie po takiej sytuacji, bo to brzmi jak coś, co no, powinieneś trafić. Generalnie w końcówce cuda wyprawiał Ederson, no ale w, no, na Lukaku się to skupiło mimo wszystko najbardziej i oczywiście dostał, znaczy oczywiście, to jest smutne, że mówię oczywiście, ale dostał potem w finale zresztą dużo hejtu, głównie też nakierowanego rasistowsko, że tam jest małpą i w ogóle, no ale przecież przypominam, że mamy ludzi, którzy wierzą, że rasizmu nie ma, a jak Vinicius jest wyzywany od małpy, to przecież dlatego, że głupio się zachowuje, prawda? I to nie ma nic wspólnego z jego kolorem skóry. Ale no to, no to, no to jakby yy, co z tego, więc yy, tak jak mówię, City wygrywa. Oczywiście też, och, jeszcze te rzeczy a propos finału, które mnie śmieszą, to jest to, że y, chyba, chyba generalnie już niewiele osób tak ma i cieszy mnie to. Wydaje mi się, że Guardiola i, i, i to, jak, jak zbudował drużynę i to, jak ona pięknie gra, jak to się chce oglądać, y, sprawiło, że generalnie ludzie gdzieś poszli po rozum do głowy, mi się wydaje, ale są gdzieś jeszcze w odmętach ludzie, którzy żyją w takim przeświadczeniu, że o mój Boże, no i piłka nożna upadła w tym momencie, bo Araby wygrały Ligę Mistrzów. Wow, w sensie ja nie wierzę, że nadal są ludzie z takim, z takim jakby podejściem do tego, którzy wierzą, że, to, że inni właściciele w innych klubach to swoje pieniądze zarobili w czysty sposób i w ogóle. I Roman Abramowicz, który przez lata był właścicielem Chelsea, to on te pieniądze tam na pewno rosyjski oligarch uczciwie, uczciwie zarobił. Gdyby nie było wojny na Ukrainie, to Abramowicz do dzisiaj byłby w Chelsea i nikt by z tym nie miał problemu. Nikt by z tym nie... Przypominam, że Inter, który bronił tego honoru futbolu w ostatnią sobotę, yy, jest chiński. Także no tak, ja od zawsze, ja, ja na przykład mam niechęć do P S G i ona jest silnie powiązana z tymi właścicielami, ale wiecie, P S G a Manchester City to jest bardzo byłoby niemiłe moim zdaniem dla Manchesteru City, gdybyście porównywali ich z P S G. W sensie w P S G dosłowny jest cyrk z tym, yy, oczywiście, że w City są pewne problemy z łamaniem przepisów finansowego fair play. I, I oczywiście nigdy im nic nie udowodniono, bo to jest duża firma, wielu prawników, ciężko będzie cokolwiek udowodnić, prawda? Ale to chyba nigdy nie było tak porąbane jak w P S G, gdzie na milionowych kontraktach mieści w tym sezonie Messiego, Neymara, Mbappe, Donnarummę, Ramosa, z czego przyszła oferta z Realu za dwieście milionów za Mbappe, warto przypomnieć, rok temu, czy tam dwa lata temu już właściwie, i została odrzucona. A Zbigniew Boniek w Hejt Parku powiedział na to, że nie wie, przypominam.
Nie wiem.
Więc no troszeczkę co innego. Plus te akcje z dziękowaniami, gdzie, gdzie trzeba było płacić za podziękowania dla kibiców. Plus, ach, szkoda gadać, szkoda szczępić ryja. Ja mówię, ja, w P S G nienawiść ludzi nie bierze się czysto tylko z tej katarskich pieniędzy, tylko generalnie z tego, co tam pan Szejk robi. I, i bo to jest zupełnie coś innego niż w Manchesterze City. W Manchesterze City jest naprawdę fajna drużyna, i więc jeżeli ktoś ma jakiś problem ze zwycięstwem Manchesteru City, dlatego że klub ma arabskiego właściciela i to arabskie pieniądze i och, sprzedaliśmy swoją godność, bo wszystkie, wszystkie właściciele wszystkich klubów zarabiają swoje pieniądze niemal z miłości do futbolu. Ta, ta miłość im generuje w ogóle pieniądze i to wszystko się odbywa w taki czysty sposób, to fajnie. W sensie gratuluję naiwności, też bym trochę tak chciał.
I, i jeśli jesteście tak naiwni, to nie zapomnijcie włączyć się wiadomości T V P. Tam myślę, że znajdziecie content y, jakiś, myślę, dla was. Dla mnie zwycięstwo City to jest w tym momencie jakaś sprawiedliwość, bo przez lata ten Guardiola tego nie wygrywał, ale tak naprawdę jak sobie prześledzicie tą drogę, to wiadomo, że to jest, ja nienawidzę tego mówić, ale no miał, kurde, pecha, no miał pecha, nawet ten finał z Chelsea, ten dwa lata temu. No to gdzie on tam zrobił błąd? Oczywiście często Guardioli się wytyka, że on przekombinował, on przekombinował, ale jak ja słyszę, że Guardiola coś przekombinował, to mam pewien problem, bo czuję się trochę jakby ktoś widział Alberta Einsteina, który rozpisuje równanie i podszedł do niego i powiedział, że tu przekombinowałeś, tu zobacz, przekombinowałeś, weź to M C kwadrat, nie, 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 to, no tak, tak, tu to równanie i o, o, o. Wiecie o co chodzi? Że jest Guardiola, tęgi łeb trenerski i przychodzimy my, wiecie, bo jakiś ekspert w studiu narysował linię i wyciągnął statystyki i on, mm, mm, i teraz my wiemy, że Guardiola przekombinował. W sensie nie chcę też tego sprowadzać w ten sposób, że bo zaraz byśmy się dowiedzieli, że w ogóle nie możemy oceniać gry piłkarzy, bo nigdy byśmy tak nie zagrali, prawda? Piekarz to chleb, ocenianie, wiecie o co chodzi. Ale mam jakiś taki wewnętrzny problem z tym, że jest Guardiola, który od lat siedzi, myśli, kmini, Boże, jak mam się przygotować na ten arcyważny mecz w mojej karierze? Po czym przechodzimy my, którzy obejrzeliśmy jakiś sobie fajny program, tam tabelki poanalizowaliśmy i przekombinował, o nie, on, panie, on przekombinował, daj pan spokój. Po prostu chodzi mi o to, że może to niekoniecznie był problem, trochę to tak za bardzo spłaszczamy, to jest tak, ja, ja lubię brać rzeczy na chłopski rozum, ale może nie aż tak chłopski, bo to wytykanie ziomkowi y, takiemu, takiemu ziom, ziomkowi, że on przekombinował, szanujmy się, nie wiem, czy to koniecznie to przekombinowanie to była generalnie kwestia y, i jego porażek. Mi się wydaje, że to gdzieś tam było po prostu, nie wiem, czy jakieś fatum, może faktycznie to fatum Yaya Touré nad nim ciążyło po prostu i nie mógł tego zrobić, bo Guardiola to jest świetny trener, te wszystkie drużyny, które prowadził, no było ich aż trzy, sporo, one, one, no, no wiecie, z Bayernem on dochodził do półfinału Ligi Mistrzów, City dochodził do finału dwa lata temu, zawsze był blisko, zawsze się kręcił i po prostu nigdy nie mógł. Ale w końcu, w końcu mu się udało, w końcu coś pykło, w końcu coś siadło, w końcu odpowiedni czas, odpowiednie miejsce, odpowiednie wszystko. I, i w końcu mu się udało. W, w, w końcu, w, w końcu jakby siadło. I ta drużyna, którą teraz zbudował, to jest naprawdę, mi się wydaje, że teraz Manchester City to jest taki modernistyczny przykład ideału klubu, ideału zespołu. Mi się wydaje, że, że tak to właśnie teraz wygląda, bo co on, co on, w, co on w tym sezonie zrobił, co on w tym sezonie połączył, bo do tej pory bez Haalanda to City było właściwie e, e, nie, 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 ich, strat, ich, ich jakby pomysł na grę to nie było coś wyjątkowego. To był taki przykład nowoczesnego klubu, który gra bez napastnika. No bo odkąd od czasu między Aguero a Haalandem to tam nie było, no był Jesus, o Jezu, Jesus, świetny napastnik. Ale generalnie grali bez, bez takiego napastnika, za, za co często też Guardiola był swoją drogą e, krytykowany i po prostu chodziło o to, że miał już tam tych wielu różnych mobilnych, ofensywnych zawodników e, i oni biegali, robili akcje, siali spustoszenie mniejsze lub większe generalnie. Ale w tym sezonie Przyszedł Haaland, typowy napastnik, niewątpliwie. No, on może fajnie rozgrywać z kolegami, co pokazuje czasami, ale jest niewątpliwie typowym napastnikiem. A mimo tego nie wytracił zupełnie potencjału innych graczy. Mimo tego od siebie dużo dawał taki Grealish, który był świetny w tym sezonie, Mahrez, który chociażby miał swój moment ostatnio, jakiś czas temu w półfinale F A Cup z hat-trickiem, De Bruyne, ale De Bruyne to oczywiście, on nie jest skrzydłowym, on jest bardziej takim pomocnikiem, więc było oczywiste, że De Bruyne się odnajdzie z napastnikiem, bo będzie mu mógł dogrywać, ale ci ofensywni zawodnicy, Foden, który teraz bardziej wchodzi z ławki, już nie ma dla niego miejsca, nie wytracili tej swojej mocy, więc Guardiola połączył grę z napastnikiem, bez napastnika, korzyści tych dwóch gier, tych dwóch stylów włączył w jedno, no i, i praktycznie wady wyeliminował. I to jest niesamowite. I to jest właśnie, i to jest, widzicie, kombinował, nie przekombinował, tylko wymyślił coś, co jest w ogóle genialne. I nie wiem, czy my nie stoimy w tym momencie takiej, takiej przepaści, żeby przepaści mam wrażenie takiej taktycznej. W sensie chodzi mi o to, że żeby pokonać teraz Guardiolę, to chyba trzeba wymyślić jakieś koło na nowo. No bo nie wiem, jak bardzo można usprawnić to, co się tutaj w tym momencie dzieje. Gdzie jest doskonały napastnik światowej klasy, z światowej klasy pomocnikiem, świetnymi zawodnikami w ofensywie, Rodrim w, w defensywnej pomocy, który sieje spustoszenie w tak po prostu misternie skomponowanej obronie ze Stonesem, Akanjim, który, który Akanji, taki Stones sobie może grać na lewej obronie, na prawej obronie, na środku w trójce, na defensywnym. Myślę, że gdyby John Stones został wystawiony na napastniku koło Haalanda, to on też by zdobywał trzydzieści bramek w sezonie po prostu. I to jest niesamowite. I ktoś powie, że to jest w takim razie, haha, że to jest zasługa graczy, a nie Guardioli. No ale szanujmy się. Oczywiście ci gracze są jakościowi i byli ściągani za miliony. I tu znowu wracamy do motywu szejków, ale przypominam, spójrzcie sobie, ile wydawał w ostatnich latach taki United, a ile City na transfery. To też może zobaczycie trochę tak naprawdę o co chodzi. Ale wracając do tego, no to oczywiście jest to też kwestia zawodników, ale wiecie, w innych klubach myślę, że nigdy się nie dowiemy. Ale myślę, że gdyby, że, że w innym klubie taki Stones, który tutaj jest wielowymiarowy, albo Rodri, albo nawet Haaland, mogliby mimo wszystko to się tak nie odnaleźć jak, jak u Guardioli, który po prostu to wszystko wziął. Może po prostu Guardiola przez te wszystkie lata, kiedy nie wygrywał Ligi Mistrzów, on tak myślał, on po prostu tą energię medytował co roku i pff, wszystko nagle w tym roku mu się wylało. Bo w tym momencie City w tej formie to jest drużyna idealna. To jest drużyna, która może po prostu wszystko. I jestem ciekaw, czy może, może będziemy świadkami jakiejś takiej dominacji, takiej jak Real kiedyś robił. To i, i w sumie nadal gdzieś tam się stara, tylko no, czasem lepiej, czasem gorzej. Może teraz City będzie miał jakiś taki swój okres dominacji, może dwóch, trzech lig mistrzów, bo po prostu w tym momencie to jest, mówię, chyba że to był taki jednorazowy wyskok i Guardiola znowu za rok dopadnie Fatum Znowu dopadnie go te, te przekleństwo. Yaya Toure stwierdzi, że jednak on tę klątwę nakłada z powrotem. I ja, ja, jak tam, panie, ciul, ciul, już nic nie, nie wygra Guardiola, ale mówię teraz, to jest, to jest kurde wielkie. To jest, to jest, to jest naprawdę Manchester City, to jest, to jest strasznie, strasznie wielka drużyna. Z takich ciekawostek około, około tego finału jest na przykład taka, że nie wiem, czy widzieliście studio z Jerzym Brzęczkiem. Było takie, chyba w Polsacie albo gdzieś, gdzie też powiedział takie pewne, pewne słowa.
Zobacz, jak ci skurwysyny grają, nie? Przepraszam, jak grają tą piłkę, nie?
Ale wspominam tylko w ramach ciekawostki jakby, bo nie chcę tego brać na poważnie, bo już widziałem, już widziałem komentarze mówiące, że o, taki burak prowadził reprezentację Polski. No przecież nikt nigdy oczywiście w prywatnym gronie nie przeklinał, prawda? Bo, no chyba że ktoś myśli, że Jerzy Brzęczek wiedział, że to jest nagrywane i właśnie taką informację chciał przekazać widowni, ale wydaje mi się, że generalnie potencjalnie nie. Także to jest tylko taka jeszcze ode mnie ciekawostka rozweselająca na koniec. Natomiast y, kończąc temat Ligi Mistrzów, y, to były jeszcze y, takie ciekawe mecze barażowe w ten weekend, między innymi w polskiej, no w, w Polsce, po prostu w Polsce, bo o, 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 o awans do Ekstraklasy walczył Bruk-Bet Termalica Nieciecza oraz Puszcza Niepołomice i Puszcza wygrała, co jest ciekawe, bo to jest taki duży, to jest takie polskie Luton Town, prawda? To jest taki już trochę utarty schemat, ale no to jest polskie Luton Town. Jakiś stadion na dwa tysiące ludzi chyba, będą musieli grać na stadionie Wisły. Fajne, ja oczywiście nie zagłębiam się w to, bo nie oglądam polskiej ligi, ale no nie wiem, może coś mnie podkusi diabeł w następnym sezonie i zobaczę mecz Puszczy. Pewnie nie, ale może, kto wie. Ważniejsze rzeczy były w drugiej lidze i nikt mi nie powie, że nie, bo Stomil Olsztyn walczył o awans z Motorem Lublin i niestety nie udało się. Szkoda wielka oczywiście. No, no niestety Stomil Olsztyn, wielki klub, wspaniały, chciałoby się oglądać w pierwszej lidze, bo nawet i w Ekstraklasie. Może kiedyś, może kiedyś, niestety. Niestety nie teraz. Stadion też nie powala, nie, nie pomaga być może, nie, może gdyby był lepszy, to lepiej by grali, nie, może odwzorowuje. Ale nie, no, po, po, powalczyli z tym, z tym Motorem yy, jeden do jednego. I po, ale karne, no to tak, na karne ewidentnie trzeba poćwiczyć trochę na Stomilu, bo coś to nie siadło, nie siadło generalnie, także. I w ogóle ten Motor Lublin to jest, przepraszam, też w tym nie siedzę, nie wiem, czy ta sprawa się jakoś wyjaśniła, czy nie, przepraszam za moją ignorancję, ale na ten moment to trenerem tego klubu, jeśli dobrze mniemam, nadal jest ten Portugalczyk, który, czy tam Brazylijczyk, nie pamiętam, który obrażał jakąś babę w klubie, później posłał prezesa do szpitala, bo tak mu przywalił jakimś tam biurkiem czy czymś, i on dalej trenuje klub. W sensie ja rozumiem, że on jest dobrym trenerem, nie? Bo on tam awansował do pierwszej ligi, to jest na pewno duże osiągnięcie w polskiej piłce, ale jakby, ale jakby uderzył człowieka, nie wiem, czy to jest... I posłał go do szpitala i tym człowiekiem był prezes klubu, nie wiem, czy to jest, to jest aż tak jakby, <laughs> jakby spoko. No ale dobrze, no Polska Liga, no, bawimy się jak chcemy. No ale był też baraż o utrzymanie w Serie A, o którym chciałem wspomnieć.
Tylko że niestety, no niestety Polacy przegrali, bo jakby Polacy, no grali w tym, w tym, powiedziałem tak jakby grała reprezentacja, ale chodzi mi o Spezię, gdzie było czterech Polaków, wszyscy chyba nawet grali od pierwszej minuty i wszyscy spadli. Spadli od pierwszej <laughs> minuty do ostatniej, jeden do trzech z Hellasem Verona. Szkoda, bo w sumie, no bo tak, Drągowski, no w sumie Drągowski jest trzecim bramkarzem chyba w kadrze. Reca, nie wiem, czy on był powoływany ostatnio? Wiśniewski nie był, Żurkowski... Nie, to w sumie nie jest aż taka strata dla Polski. Myślałem, że to gdzieś kadrowicze spadną, ale chyba, chyba na szczęście nie, także pół biedy. Ale szkoda, to była taka fajna polska drużyna, niestety w Serie B, nie wiem, czy odejdą, zostaną. Zobaczymy, zobaczymy jak to się potoczy. Swoją drogą mecz fajny z tego. Nie oglądałem na żywo, oglądałem jakieś powtórki, trochę z powtórzenia oglądałem. Była, była super sytuacja z ręką a la Suarez, Faraoniego. I chłop, i tylko że chłop trochę to nie przekalkulował, bo w siedemdziesiątej minucie wybijał piłkę z linii ręką, kiedy Hellas wygrywał jeden do trzech. Więc trochę dziwne, bo tak, zostało dwadzieścia minut, on wyleciał, mieli dwie bramki przewagi, a nie jedną. Może lepiej byłoby jednak to zostawić, więc chłop nie przekalkulował tego ewidentnie, ale Spezia i tak nie trafiła karnego, później nie wyrównała, więc w sumie został trochę takim bohaterem. Brawa dla niego, brawa dla Gorzowa, zasłużenie się utrzymała w Hellas Verona. Także na dzisiaj to jest koniec, więc tym samym zwieńczyliśmy sezon. Piękna ekipa, pięknego Pepa Guardioli łysego zwieńczyła nam ten sezon w iście, w iście wspaniałym, myślę, stylu. Finał nie był wspaniały, ale, ale ich droga była wspaniała. Pamiętajmy, że pamiętajmy tę drogę <laughs> bardziej niż ten finał zdecydowanie. Także, ale reprezentacja będzie grała za niedługo. Oczywiście reprezentacja Polski w meczu z Niemcami, jakże chcianym oczywiście przez Fernando Santosa, oraz w meczu z Mołdawią. Także już można się grzać, można się grzać na wynik, już po prostu ładować i przygotowywać, a później czekają nas długie dni, tygodnie, w trakcie których będziemy myśleć nad jakimiś transferami, kto wie jakimi. Messi, o Messi, Messi poszedł do, do Miami przecież, ale to już jest stare info, ale tak chciałem wspomnieć, bo nie mówiłem. No nieważne. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz, widzimy się za tydzień. Cześć.